Tak dużego unboxingu chyba jeszcze nie robiłem, ale kupiłem klimatyzator, yy, który działa po Wi-Fi. Z Tuya się łączy i zobaczymy, co znajduje się w opakowaniu. Wykonamy też całe podłączenie, zobaczymy, czy współpracuje on z Home Assistantem i zobaczymy, jakie opcje ma w Tuya, więc robimy sobie taką pe- taki pełny przegląd tego klimatyzatora. Jak on dokładniej wygląda, sprawuje się, jakąś wstępną opinię Wam wyrażę i zobaczymy, jak to wszystko działa. Podstawowe jakieś części zaczynam wyjmować. Tu jest rura, instrukcja obsługi. Na razie sobie ją odłożymy. Ok, i tu w środku jest sam klimatyzator. Czy ja go tutaj wyciągnę do góry? To będzie duży problem, bo to waży z czterdzieści kilo. To jest do okien, ale do okien, których nie ma w Polsce, takie, które się do góry po prostu uchyla. Wkładalibyśmy wtedy po prostu tą listewkę i okno by domykało tą listewkę, no i tutaj mielibyśmy wylot. No w Polsce takich okien nie ma, więc jest to zupełnie nie do zastosowania. No, myślałem, że będzie trudniej go wyjąć, ale w sumie można w ten sposób. Patrzę, jak on tu wygląda, ale jest wszystko w porządku. I jest dosyć ciężki. Tak, jest nawet bardzo ciężki. Nie sądziłem, że to aż tak duża maszyna jest, ale jest ogromny. Jest ogromny i bardzo tani przede wszystkim. Zresztą wszystkim będę wam mówić. Ja sobie go już na spokojnie rozpakuję i zaraz do was przejdę. Żeby zamontować tą część na rurę, będziemy musieli tu odwinąć. I jak mamy tak odwinięte, no to zakładamy to i zaczynamy nakręcać na tą rurę. Dobra, i mamy nakręcone. Z drugiej strony robimy to samo, ale zanim sobie to nawiniemy, to pokażę wam, jak działa. Tutaj, jak widzicie, jest taki haczyk i ten haczyk montujemy dokładnie w tym miejscu. Wygląda to w ten sposób, że nasuwamy to na to i wskakuje. Jak podnosimy do góry, to możemy wypiąć jeszcze raz. Na równo wskoczyło, jest w porządku.
Ok, i mamy nawinięte już z dwóch stron. Jeszcze zobaczmy jak, jeszcze zobaczmy jak ten montaż rury wygląda razem z rurą, czyli nachodzi i mamy wpięte. Mamy tutaj z dwóch różnych firm dwa płaszcze, ten był w zestawie, natomiast ten dokupiłem, bo nie wiedziałem, że w zestawie też otrzymam, więc dokupiłem sobie taki. Wydaje się bardzo fajny, ale jestem ciekawy jakości tego, więc sobie ten rozpakujemy i będziemy go przyklejali bezpośrednio do okna. Czytam instrukcję i tak naprawdę możemy to zamocować albo na zewnątrz okna, to chyba ten rysunek, albo wewnątrz okna, w zależności jak nam jest wygodniej. I no jest to tutaj dokładnie opisane, w jaki sposób to zainstalować. Do zestawu dostajemy też taśmę razem z rzepem, którą będziemy mogli po prostu ten element przyczepić do okna. Ważne jest tylko, żeby podczas zamykania okna nie zamykać tego pomiędzy oknem a futryną. Tak to przyczepiłem, czyli od strony wewnętrznej. Zobaczymy, czy to zda egzamin. Dookoła tutaj objechałem. Jeszcze będę to kończyć i zaraz zobaczymy, jak to działa. Minęło już sporo czasu, więc czas na podsumowanie tego rękawa na okna. Przede wszystkim trzyma on się dobrze, nie, nie odpadł tutaj w żadnym miejscu. Jest dookoła i wszystko jest w porządku. Natomiast podsumujemy sobie to jeszcze na koniec odcinka ten rękaw i powiem Wam, na co zwracać y, uwagę. Jeżeli chodzi o otwarcie, no to tutaj mamy takie miejsce, gdzie po prostu wkładamy tą rurę, no i zamkami z góry i z dołu domykamy sobie tą przestrzeń. Jeżeli chcemy przewietrzyć przez to okno, no to te zamki po prostu rozsuwamy do końca i mamy możliwość wietrzenia wtedy. No z tym, że ten rękaw cały czas zostaje na oknie. A tak to wygląda razem z zainstalowaną rurą za okno i ona sobie tutaj wystaje przez to okno. Najlepiej ją nisko montować, czyli gdzieś tutaj przy samym spodzie, nie gdzieś w połowie, bo będzie mocno ciążyła, a od spodu, a im niżej jest, tym mniej ciąży na tym rękawie. U góry mamy filtr, on jest zakładany i on służy do tego, żeby powietrze, które wciągamy do pomieszczenia, czyli tymi kratkami tutaj u góry, zasysa, żeby po prostu tutaj żaden kurz się nie dostał. Poniżej również mamy taki sam filtr, ale ten, który tutaj na dole się znajduje, Odpowiada za wciąganie powietrza, które później jest wydmuchiwane przez tą rurę. Klimatyzacja ma dwa miejsca, gdzie spuszczamy wodę. To jest dolne miejsce. W przypadku, jeżeli nie mamy podłączonego górnego, to z tego dolnego powinniśmy spuszczać wodę. Natomiast ja uważam, że znacznie lepiej od razu sobie podłączyć rurkę i spuszczać to do jakiegoś wiaderka albo innego miejsca. Jeżeli to mamy zamknięte, to ta woda się gromadzi w środku i wtedy spuszczamy ją dołem. To jest ważne, żeby lepiej sobie od razu spuszczać wodę do wiaderka, nie będziemy tego po prostu musieli później spuszczać dołem, co będzie raczej niewygodne. Omówimy sobie najpierw wszystkie przyciski, które znajdują się na urządzeniu, co one dokładnie robią. I zaczynamy sobie od lewego przycisku, którym jest zegar. Zegar określa czas. Po naciśnięciu zegara mamy tutaj na wyświetlaczu pokazane zero zero i ten czas możemy sobie ustawiać, czyli jeszcze raz zero zero i możemy go podnosić godzina, dwie godziny, trzy godziny, czyli ustawiamy, przez jaki czas ma nasze urządzenie funkcjonować. Następnie od lewej strony mamy tutaj taki znaczek wentylatora i to jest dokładnie to, co powiedziałem, czyli jakie mają być tutaj obroty naszego wentylatora. Możemy sobie zmieniać minimalne, średnie oraz wysokie i to tutaj dokładnie widzimy. Widzimy również, czy jest połączenie siecią Wi-Fi i jak widzimy, jest takie połączenie. Kolejną rzeczą jest bezpośrednie sterowanie tym. Czy mamy, czy ma się on cały czas ruszać, czy ma po prostu zostać otwarty. Możemy sobie to w dowolny sposób ustawiać, natomiast ustawiamy to tylko w momencie, kiedy jest urządzenie uruchomione, ale po prostu w trybie on. Wtedy możemy to zmieniać. No i tutaj mamy sterowanie, tylko że to, co tutaj widzimy, to jest sterowanie temperaturą. No w przypadku pierwszej opcji to używaliśmy do ustawiania zegara, jak widzieliście. Teraz przechodzimy dalej, czyli jakiś tryb nocny. Tego za bardzo nie używałem, więc ciężko mi powiedzieć. Pewnie jakoś ciszej ma działać w nocy, ale tego raczej w tym urządzeniu nie zaobserwujecie. No i kolejnym, przedostatnim trybem to są wszystkie opcje, które tutaj mamy. I z tych opcji no to mamy zimne powietrze, odprowadzanie wilgoci, wentylacja oraz grzanie. Urządzenie mi się tutaj uruchomiło, no i już się zamyka. Dobra, i te, trzy, te wszystkie tryby cztery również wybieramy w momencie, kiedy urządzenie jest uruchomione. Dobra, no to co? Uruchommy sobie urządzenie i pokażę Wam te dwie rzeczy, których nie omówiłem, no bo wcześniej się za bardzo nie dało. Czyli włączamy w sumie trzy rzeczy, bo tego też nie uruchomiłem. I mamy uruchomione, jest w trybie, jak widzicie, chłodzenia. I zobaczcie, ja trochę przesunę kamerę i zobaczcie teraz tak, naciskam, on zaczyna zamykać nasz, nasz wywiew i mogę w dowolnym momencie to zatrzymać i on, i on w tym momencie się po prostu zatrzymuje. Jeżeli chodzi o te tryby, no to tak jak Wam wspomniałem, odprowadzanie wilgoci, wentylacja oraz grzanie, no i na samej górze jest chłodzenie. A, no i jeszcze nie pokazywałem Wam ustawianie temperatury, czyli możemy sobie tą temperaturę ustawić znacznie niższą, na przykład dwadzieścia jeden stopni. Przelecimy sobie wszystkie opcje, które tutaj mamy na pilocie, żeby Wam też je omówić. Przede wszystkim na pilocie mamy wyświetlacz i na tym wyświetlaczu, pomimo że jest teraz wyłączony, to świetnie wszystko widać, co tutaj mamy uruchomione. Zacznijmy od pierwszej opcji, to jest przycisk od włączania i wyłączania. Kolejny przycisk to jest przycisk od wyboru trybu. Te tryby tutaj, jak widzicie, również się pokazują i to w tym miejscu jest. Kolejna opcja to jest speed, czyli prędkość naszego wentylatora i nie wiem, czy ona się tutaj wyświetla. Sprawdźmy. Tak, wyświetla się w tym miejscu. Mam nadzieję, że to widzieliście. A może tak Wam pokażę. O. Tak, teraz na pewno widzieliście. Kolejną opcją, czyli swing, to jest to, czy nasz wentylator ma tutaj być ruchomy, czy nie, czyli to, co Wam pokazywałem wcześniej. Kolejną opcją jest możliwość zwiększania temperatury minus plus oraz godzin, czyli to, co Wam pokazywałem. Do tych godzin służy oczywiście ten przycisk poniżej timer. No i opcja sleep, czyli to samo, co było bezpośrednio na urządzeniu, oraz możliwość wyświetlania temperatury w stopniach Celsjusza lub Fahrenheita. Się wydawać, że z pilotem to jest wszystko, ale ten pilot, jeżeli skierujemy tutaj, to on po prostu nie zadziała, chociaż przed sekundą mi zadziałał, zupełny absurd. Ale on na pewno tutaj nie działa, bo nawet przed chwilą jeszcze testowałem i nic się tutaj nie dzieje. O, widzicie, teraz akurat zadziałał. Ale normalnie on w tym miejscu po prostu nie. Natomiast jeżeli chcemy użyć ten pilot, no to tutaj po tej stronie mamy wyświetlacz i ten wyświetlacz jest też odbiornikiem tego pilota i stąd zawsze zadziała. Jeżeli ustawimy temperaturę, to zawsze to tu będzie funkcjonować.
To, co jeszcze Wam chciałem powiedzieć, że tutaj będzie wyświetlała się albo gwiazdka, albo czerwony, czyli w zależności od tego, czy mamy chłodzenie, czy grzanie uruchomione. Urządzenie powinno Wam się tak naprawdę uruchomić w, w trybie parowania. Ono też jest białe, tylko przez telefon będziecie go widzieli w kolorze żółtym. Powinno się uruchomić w trybie parowania, czyli ta dioda powinna migać. Ale jeżeli nie miga, to możemy go przełączyć w tryb parowania, naciskając przycisk timer i trzymając go. Usłyszymy dźwięk, mignęło, trzymamy jeszcze parę sekund, puszczamy i jak widzimy, Wi-Fi zaczęło migać. To jest moment, w którym możemy go dodać do aplikacji, czyli klikamy sobie plusik, dodaj urządzenie i następuje wyszukiwanie. Urządzenie wyszukane. Wpisujemy hasło oraz nazwę sieci dwa przecinek cztery gigaherca. Przypominam, pięć gigahercowa sieć nie będzie działać. Klikamy dalej i czekamy, aż nasze urządzenie się doda do aplikacji Tuya Smart. Widzimy, że tutaj dioda cały czas miga. Ok, no i urządzenie jest dodane. Możemy zmienić jego nazwę albo kliknąć zakończ. I mamy urządzenie dodane. Takiego precedensu chyba jeszcze na tym kanale nie mieliśmy, że był sam telefon bezpośrednio i nic więcej. Ale przekażę Wam wszystko, co tutaj widać. Przede wszystkim mamy już skonfigurowaną aplikację dodaną, więc mamy tutaj podstawowe rzeczy, które możemy sobie konfigurować, takie jak zwiększanie lub zmniejszanie temperatury, z tym, że to funkcjonuje tylko jak jest klimatyzator uruchomiony. Mamy tutaj wyświetlone, jaki jest aktualnie tryb, czyli chłodzenie oraz fan speed, jaki jest ustawiony. Mamy tutaj przycisk od włączania, mod, czyli wybieramy, czy ma grzać, chłodzić, czy osuszać, czy wentylować. Fan speed to jest szybkość tego chłodzenia. No i mamy tutaj przycisk More, gdzie mamy timer, czyli możemy sobie ustawić prawdopodobnie jakiś harmonogram. Tak, dokładnie, to jest od harmonogramu. Mamy opcję Sleep oraz mamy opcję, która aktualnie jest niedostępna, no ze względu na to, że nie jest uruchomione, czyli to, żeby nasza kratka się otwierała bezpośrednio w klimatyzacji. No i mamy opcję konwertowania, czyli temperatura, czy ma, czy ma być w Celsjuszach, czy Fahrenheitach. To są wszystkie opcje, które tutaj są dostępne. Możemy sobie jeszcze kliknąć na długopis, żeby zobaczyć, czy tutaj jest jeszcze coś, ale nie, nie ma tutaj żadnych dodatkowych opcji. I teraz przejdziemy sobie to już przy włączonym y, wentylatorze, czyli jeszcze raz Wam pokażę tę opcję, z tym, że teraz one będą po prostu działać, a Wy będziecie mogli w międzyczasie posłuchać, jak głośno chodzi ten, ten klimatyzator. Uruchamiamy i już się pojawiła opcja sterowania. Dajmy sobie tutaj niższą temperaturę. Tutaj mamy wszystkie tryby te, które Wam opisałem.
Okej, nie wiem jak wy to słyszeliście, mam nadzieję, że podobnie jak ja. Jest to dosyć głośne urządzenie, nie należy ono do najcichszych, ale o tym sobie jeszcze porozmawiamy w podsumowaniu tego odcinka, a my przejdziemy jeszcze do Home Assistanta i zobaczymy, czy on tam działa poprawnie. Jesteśmy już w Home Assistancie i sprawdzimy, czy to funkcjonuje prawidłowo. W tym celu wchodzimy w ustawienia, urządzenia oraz usługi i tutaj szukamy Tuya Cloud. Mamy Local Tuya, Tuya Local jest, Tuya Cloud. Wchodzimy sobie trzy kropki i wczytujemy ponownie. Powinno nam się zaktualizować, pewnie będzie taka sama ilość urządzeń, ponieważ już to wcześniej testowałem. Czy w ogóle jest sens Wam to pokazywać, ale jak widzę, wczytało go ponownie. Aha, bo tutaj jakieś sceny się wczytały. Dobra, no i mamy nasze urządzenie. Wydawałoby się, że mało tutaj mamy sterowania, ale dodajmy sobie to do dashboardu. Ja już wiem, jak to wygląda, więc sobie przejdziemy. Jesteśmy w dashboardzie i jak to wygląda. Możemy tutaj uruchomić. Nie mamy tutaj niestety możliwości zmiany trybu i mamy tutaj również możliwość ustawiania temperatury, jaką może osiągnąć. Minimalnie jest to szesnaście stopni, dokładnie tyle samo co na urządzeniu. Dodatkowo z urządzenia widzimy też, jaka jest aktualnie temperatura oraz jaką temperaturę my ustawiliśmy, czyli możemy sobie tutaj wybierać. Tym przyciskiem włączamy i wyłączamy, natomiast tutaj jest chłodzenie, które również jak naciśniemy, to uruchamia tryb. Tryb, że urządzenie jest włączone. Natomiast jak to w praktyce działa? W momencie, kiedy ustawimy sobie na przykład dwadzieścia pięć stopni, to nasze urządzenie nie wyłączy się, gdy ta temperatura spadnie o jeden stopień, tylko będzie sobie dalej działać. Natomiast wtedy wyłączy się ta jakby opcja tego, że schładza coraz bardziej, tylko będzie po prostu wywiewało zimne powietrze, które nadal zostało.
A gdy temperatura wzrośnie, to oprócz wentylacji doda dodatkowo zimne powietrze, które będzie schładzało nasz pokój. Więc bezpośrednio w Home Assistancie bardzo ładnie to wygląda i od razu się termostat po prostu przeniósł nam tutaj. Więc mamy wszystko skonfigurowane i możemy od razu używać. W tym miejscu powinien być materiał podsumowujący to urządzenie, ale uznałem, że nagram ten materiał dla osób, które wspierają po prostu ten kanał, więc tam będziecie mieli wypisane wszystkie wady tego urządzenia oraz zalety i pełna moje, i pełne moje zdanie, czy warto go zakupić.